Jest początek lutego 2024 roku. Jest porannik 24, Robert Rewiński, redaktor naczelny Patriot24.net i telewizja Patriot24.net. Witam Was z Kosowa w południowych Bałkanach. Widzimy nową jakość w tym kraju, który jest tak bardzo doświadczony, jeśli chodzi o tożsamość nie tylko europejską, nie tylko taką humanitarną, ale przede wszystkim tożsamość globalną. Przez wiele lat ten kraj, mimo ucisku, mimo wojny, mimo różnych wpływów, które ścierają się tutaj, przypomnijmy, jest to kraj, który dzieli się na dwie części takie etniczne, część albańską i część serbską. Jest to kraj, który nareszcie staje się podmiotowy. Zobaczmy troszkę, jak wygląda ulica w Kosowie w tej chwili. Spróbujemy to pokazać troszkę na raty, ale widzimy duży kontrast. Z jednej strony aspiracje takie już bardzo europejskie i bardzo światowe, z drugiej strony wciąż biedę, wciąż niedomaganie, jeśli chodzi o codzienne funkcjonowanie. Natomiast to, co jest bardzo istotne w tej chwili w Kosowie, to no niebywała decyzja, którą podjęły władze tego kraju właśnie z początkiem lutego 2024 roku. Mimo że ten kraj przez wiele jeszcze państw nie jest do końca uznawany jako kraj taki autonomiczny, to podjął decyzję o tym, by właśnie 1 lutego 2024 roku wprowadzić euro jako jedyną obowiązującą walutę w obiegu powszechnym. Jest co prawda jeszcze wciąż tutaj drachma serbska, która jest przeliczana właśnie na euro, ale to właśnie euro w tym momencie jest podstawą funkcjonowania Kosowa. Jak wygląda ta kwestia praktycznie? Widzimy tutaj dworzec autobusowy, też wam pokażemy, ponieważ jest to istotne. Kraj funkcjonuje normalnie. Widzimy tutaj coś w rodzaju tych międzynarodowych transportów.
powszechnych w Europie. Nie będę tutaj wymieniał marek. Widzimy nowoczesne budownictwo, z drugiej strony kontrast codzienny. Euro, które w tej chwili funkcjonuje w Kosowie. Euro, które, jak już wielokrotnie Wam przekazywałem, tutaj jest walutą, która ma taki ludzki, normalny sens. Tu nie jest, w tym momencie ceny nie są absolutnie gdzieś podniesione, nie wiadomo do jakich wysokości. Chciałbym przekazać, że w tej chwili kawa kosztuje tutaj 80 eurocentów, herbata kosztuje 50 eurocentów. Za obiad dwudaniowy, to znaczy dwie osoby, zjedliśmy wczoraj baraninę z surówkami, z sosami, z pieczywem, z jogurtami, bo były też papryczki bardzo ostre. Jak wiemy, te jogurty są, by tutaj zneutralizować gorycz czy ostrość papryczek. Zapłaciliśmy 5 euro. I wszyscy ci, którzy nas obsługiwali, byli bardzo zadowoleni, uśmiechnięci. My również byliśmy zadowoleni z tej obsługi, która tutaj jest. Za nocleg w apartamencie, w apartamentowcu, oto są między innymi tego typu budynki, które widzimy w tej chwili. Zapłaciliśmy za trzypokojowe mieszkanie z kuchnią, właściwie z dwoma łazienkami. Jedna toaleta, druga łazienka. Zapłaciliśmy 40 euro w bardzo bezpiecznych warunkach, w bardzo komfortowych warunkach. Okazuje się, że jest to kraj, który jest bardzo pozytywnie nastawiony, jeśli chodzi o turystów. Widzimy, przypomina on trochę północną Afrykę, przypomina trochę Turcję, tutaj jeśli chodzi o przedmieścia. Natomiast jeśli chodzi o witalność, o taką podejście do turystów takie naturalne, serdeczne, to absolutnie jest to bardzo przyjazny kraj. O, widzimy chyba amerykański autobus szkolny, czyli coś, co jest takim elementem, który, no, widzimy ambicje mieszkańców Kosowa, żeby dorównać do świata, który funkcjonuje gdzieś bliżej i dalej. Dzieci jadące do szkoły, pięknie to wygląda. Jest ambicja, by powrócić do rodziny europejskiej, rodziny światowej. Natomiast to, co jest bardzo smutne w tym wszystkim, my w tym barze, w którym jedliśmy te wspaniałe baraniny za 5 euro, rozmawialiśmy z mieszkańcami Kosowa Rozmawialiśmy o tym, że no, cmentarza nie będziemy pokazywać, może to nie jest najlepszy element, chociaż jest to część oczywiście też funkcjonowania tej społeczności. Oni mają bardzo duży problem, by funkcjonować tak na co dzień w tej wspólnocie europejskiej. To euro na pewno ich jednoczy z aspiracjami unijnymi, a z drugiej strony oni po prostu mają zakaz pracy w krajach unijnych. Spotkaliśmy wczoraj mieszkańca Kosowa, z którym rozmawialiśmy po francusku. On nam pokazywał pozwolenie na pracę z Polski. Dokument, który uzyskał, ponieważ mieszkał przez jakiś czas w Polsce, uzyskał prawo do funkcjonowania na zasadach polskiego obywatela i on z tym dokumentem pracuje w Szwajcarii. I właśnie mówi, to jest ten problem. Mieszkańcy Kosowa nie mogą normalnie pojechać do pracy. I to jest bardzo istotne z punktu widzenia też takiego funkcjonowania, może nie codziennego, ale wieczornego, bo niestety z chwilą, kiedy zapada zmrok, tutaj w Kosowie staje się trochę nieprzyjemnie, ponieważ pojawiają się ludzie ciemno ubrani, chodzący w grupach, zaczepiają obcokrajowców, próbują stosować jakieś sztuczki. My jesteśmy wyczuleni na tego typu sytuacje, bo pamiętamy życie w Polsce w latach 80., 90., pamiętamy te wszystkie sztuczki, które stosowali wówczas cwaniacy z Polski, jeśli chodzi o cudzoziemców. Pamiętamy film Sztos. Właśnie tego typu sytuacje w tej chwili mogą spotkać turystów tutaj w Kosowie. Trzeba uważać. Oni nie są agresywni, ale po prostu szukają okazji, by wykorzystać jakąś słabość tych, którzy może zbyt optymistycznie podchodzą do życia wieczornego tu w Kosowie. Dlatego zalecamy ostrożność, zalecamy to, by być może wieczorami samemu się nie wypuszczać gdzieś w rejony nieznane Kosowa. Natomiast jak widzimy, dzień jest bardzo przyjemny. O, widzimy architekturę, która jest bardzo estetyczna z punktu widzenia wykonania, nawiązuje do starożytności. Jest tutaj niedaleko już granica z Grecją, więc te wpływy starożytne, klasyczne również co jakiś czas są widoczne w Kosowie. Dlatego jeżeli chodzi o rekomendacje, to na pewno Unia Europejska, o, widzimy następny element, to już Prawie <laughs> architektura rzymska. Natomiast to, co jest istotne, Unia Europejska nie może być formacją egoistyczną i chciwą. Nie można doprowadzać do tego, by ograniczać tym ludziom, którzy mają tak wspaniałe aspiracje, możliwość pracy w tak szerokim rynku, jakim jest Unia Europejska. 27 krajów, są te kraje w tej chwili zamknięte dla obywateli Kosowa. Dlaczego? Dlaczego oni, nie mając nadziei na szybki, uczciwy zarobek, muszą wieczorami chodzić po ulicach i szukać okazji, jeśli chodzi o kwestie przestępcze? Apelujemy do tych, którzy wpływają na funkcjonowanie Unii Europejskiej. Niedługo będą wybory do Europarlamentu. Nie skupiajmy się tylko i wyłącznie na tym, co abstrakcyjne, skupmy się na tym, co konkretne. Dajmy tym ludziom szansę na to, by budowali tutaj w swoim kraju swoją wartość dodaną, bo przecież jeżeli oni zarobią gdzieś w Europie, to przyjadą i te pieniądze tutaj będą inwestować. Widzimy amerykańską szkołę, amerykańska flaga, albańska flaga. To jest ta część albańska, w której jesteśmy w tej chwili. Niech ci obywatele inwestują, a jest to możliwe, bo ci, którzy udostępnili nam apartament właśnie tutaj w Kosowie, to ludzie już ułożeni biznesowo, doświadczeni biznesowo, podchodzą do prowadzenia swojej działalności w sposób profesjonalny, w sposób absolutnie światowy, więc nie ma obaw, że ktoś będzie tutaj próbował układać ten kraj w sposób inny. Jest potrzebna stabilizacja, nie ma tu już wojsk rozjemczych. Wydaje się, że współpraca z Serbią, jakkolwiek niedawno była awantura o tablice rejestracyjne, no, które już w tej chwili podmiotowo Kosowo posiada. To są już tablice z ich symboliką, czyli możemy nawet spróbujemy pokazać. Chwileczkę, podjedźmy tutaj, podjedźmy na bok troszeczkę. RKS. RKS, Republika Kosowo. Tak w tej chwili oznaczone są tablice rejestracyjne tutaj w Kosowie. Cóż, widzimy w tej chwili znak drogowy Prisztina, stolica. My udajemy się dalej w kierunku Macedonii, Skopje. Widzieliśmy również tablicę, bo jest to najszybszy Najszybsza trasa przejazdu dalej. Będziemy informować o tym, co się dzieje w Europie w kolejnych relacjach. Jeżeli podoba Wam się to, o czym rozmawiamy, zachęcamy do subskrypcji naszego kanału na YouTubie. Dziękujemy na ten moment i do zobaczenia w Macedonii Północnej.